Hej, hello! Słuchajcie, powiedziano mi, że mogę nagrywać vlogmasy. I coś czuję, że może tymi vlogmasami nabiorę takiej chęci ciągłego nagrywania. W sensie, bo mi się chce nagrywać, ja naprawdę jak ja mam swoje story dla znajomych na Snapie czy coś tam, to ja naprawdę potrafię tyle gadać i tyle nagrywać różnych rzeczy. Tylko że sprawa wygląda tak, że na tym telefonie ja mam bardzo mało miejsca. I może dopytam się mojej siostry, czy może by chciała pożyczyć mi swój stary telefon, żebym na tamtym starym telefonie po prostu nagrywała, żebym miała więcej miejsca na tym telefonie, no bo ten telefon ma bardzo mało miejsca. Jak dla mnie. To jest 128 giga. Dla mnie to jest bardzo, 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 bardzo mało. No, i jest niedziela, jest 1 grudnia. What the fuck, jest 1 grudnia. I ja pamiętam, jak nagrywałam rok temu te vlogmasy. Albo ja pamiętam, jak był styczeń, pamiętam praktycznie wszystko, co się działo przez ten rok, jakby to było, nie wiem, 2 tygodnie temu. I stwierdziłam, że wstanę z łóżka, bo siedzę od 2,5 godziny, w sensie leżę, nic nie robię, a powinnam się wziąć w garść, bo muszę posprzątać pokój, muszę się uczyć na historię sztuki i na angielski. Co wam chciałam jeszcze powiedzieć? Dostałam się na Erasmusa. Jadę na Erasmusa do Szwecji. I to jeszcze będzie w czasie, kiedy będę miała urodziny. Także mega fajnie. I lecę się ogarniać. Muszę ogarnąć w pokoju, muszę samą siebie ogarnąć, muszę coś zjeść. Będę sobie sprzątała, uczyła się i później może sobie coś pooglądam. Dzisiaj taki jest dzień, bardziej się skupiam na sobie i nie będę praktycznie że z nikim pisać, bo mimo że ja jestem osobą, która lubi towarzystwo innych osób, to tak dzisiaj mam vibe na siedzenie sama ze sobą, nie pisanie do nikogo. Więc będę musiała uświadomić swoich znajomych, że raczej z nimi pisać nie będę, bo mi się po prostu dzisiaj nie chce, nie mam vibe'u na pisanie. I mamy jedno zadanie w tym miesiącu: kupić kalendarz adwentowy. Nie mam kalendarza adwentowego, a chciałabym mieć, więc ja będę jechała z moją siostrą do Carrefoura, zobaczyć jakieś kalendarze adwentowe. Może coś będzie ciekawego, jak nie, to kupię jakiś zwykły czekoladkowy z Biedronki albo może jakiś z herbatkami w Rossmannie. Nie wiem, nie wiem. To się okaże. Hello, mamy godzinę 16:10 i ja skończyłam sprzątać o godzinie, nie wiem, 15:30, coś takiego, a zaczęłam o 12:30, także bardzo dużo sprzątałam. No i teraz idę się uczyć na tą historię sztuki. Tak mi się nie chce, jeszcze na angielski muszę się uczyć. Też mi się nie chce. Chciałabym po prostu usiąść i bym chciała sobie coś pooglądać, ale sobie przeczytam to po prostu 2 razy, każdy temat i będzie git. Jak nie, to się poprawi, tak? Mamy to! Jest po 20. Ja skończyłam się uczyć koło 20 i jest super fajnie git i nauczyłam się na angielski. Stwierdziłam, że angielski zostawiam na jutro. I mam swoją piżamkę.
Nie taką, wiecie, całą świąteczną, tylko mam spodnie świąteczne, ok? Bo ja nie mam jeszcze piżamy takiej świątecznej, takiego komplecika. <laughs> Ogólnie dzisiaj mam jakiś taki dziwny humor. Taki, nie wiem, dlatego, że przez cały dzień praktycznie nie używałam telefonu. Mam muchę w pokoju. Miałam otwarte okno i ona mnie wkurza, bo ona mi tak jeździ po tym suficie, jak jebnie. Hello, kochani, jest szósta coś. Miałam wstać <laughs> 5:20, co prawda wstałam. W sensie ustawiłam sobie budziki o 5 rano. Wstałam o tej 5, ale stwierdziłam, nie, to jest bez sensu, że ja tak wstaję wcześnie. Że ja sobie wstaję 5:30 i wstałam 5:40 i w sumie nic nie zrobiłam przez te 20 minut, oprócz tego, że umyłam zęby, umyłam twarz i ja nie wiem, dlaczego ja tak powoli to robię. Muszę się pomalować. Jest jeszcze zimno. Ja zapomniałam, że jest grudzień i że jest zimno.
Dekorujemy pierniczki. Dekorujemy pierniczki.
Tego koloru, żebym ja to zrobiła. Ej, dobra, nie jest lepsze też, bez przesady.
Dla pani prezydent
Porównanie to dla nas, to dla pani.
Wiecie, że w ogóle to śmierdzi, to
Nie, albo nie. To jak nas nie wkurzy, jak będzie dla nas miła, to...
Ej, czekajcie, nie. To będzie wtedy, kiedy pani zrobi mi parking pod blokiem, a to jak nie zrobi parkingu pod blokiem. Obrzydlistwo, jeszcze to śmierdzi.
Dodam bombki, to... To już wygląda legit.
Bo uboga była. Jesteśmy właśnie przed sprawdzianem kartkówką historii sztuki. Połowa klasy nic nie umie. Chyba ja też nic nie umiem, ale ja jestem dobrej myśli. Napisałam pani tekst. Choinko ma, choinko ma, tak śliczne ma gałązki. Myślę, że piosenka Charlie da mi po prostu magię świąt, magię tego, że coś będę umiała, ale zepsułam teraz tą choinkę, nie? Obrzydliwa jest. Dobra, życzę powodzenia. Hello! Uczę się teraz na angielski. Ogólnie sprawa wygląda tak, że zaczęłam się uczyć na ten angielski koło 16:30. Zasnęłam na chyba 40 minut, coś takiego. Także tak. I siedzę i się uczę, jeszcze byłam z znajomym na chwilę tam u mnie w robocie. No i wróciłam, siedzę i się uczę, za chwilę będę szła jeszcze do Biedronki. Dobra, ja już byłam w Biedronce, to były chyba moje najszybsze zakupy ever, jakie zrobiłam. Teraz jestem przy aucie. <laughs> Ogólnie z czwartku.
Mam buty w aucie, bo ogólnie tylko prowadzę w jednych, bo nie potrafię w innych. Nie pasowały mi buty do outfitu, a musiałam jechać autem do szkoły, więc sobie wzięłam te buty, w których zawsze prowadzę. I pamiętam, że jechałam wtedy z Wiolą. Od razu miałyśmy iść do galerii, no ale ja do galerii wjeżdżać autem nie miałam zamiaru. Podjechałyśmy tutaj pod blok. Mówię, dobra, ja zostawię te buty, później przyjdę. Nie przyszłam później. Przyszłam dopiero teraz, czyli 5 dni później. Wiola mi przyniosła Amerykankę. Uwielbiam. Uwielbiam. I witam Was w Vlogmasie number 3. Dzisiaj jest 3 grudnia. Idziemy po lekcji do Bałtyckiej.
Mhm.
Idziemy szukać jakiegoś ciekawego kalendarza adwentowego w Carrefourze.
O, to też, no.
To też i... Tam jest Carrefour, czy tam jest Eurospar?
Carrefour.
No, to pójdziemy szukać. I patrzcie, na Wrzeszczu holują autobus. Wiola mi przypomniała o tym, że powinnam nagrywać vlogmasy.
No.
Także tak mi głupio jest trzymać tak telefon, dlatego będziemy trzymać od dołu.
No i żeby było widać nasze podbródki.
No tak, o to chodzi. Trzeba podziwiać. Nie, ja tak serio coś zapomniałam o tym, że w ogóle coś nagrywam, ale wybaczcie, excuse me.
No dlatego ją pilnuję.
Dlatego mnie pilnuje, dziękuję Wiola. Idziemy teraz do Metropolii,
To Action.
do Action,
Po naklejki.
po naklejki. I wracamy do domu, bo trzeba uniknąć korków, tak?
Tak.
Tak. Zabrała tyle rzeczy na urodziny swojej kuzynki.
<laughs>
Ona tego nie będzie oglądać. Nie ogląda mnie ona.
Nie.
Jeszcze.
Jeszcze, no.
I co? Chcesz to wziąć? Ja bym dała ci coś takiego, bo ja mam pełno po imprezie.
Nie, bo
Ale... A coś takiego do pudła?
my idziemy rzucać toporami. Więc
A coś takiego?
proszę się bać. Właśnie nie wiem.
Ja wzięłam sobie zeszyt do nauki, bo już nie mam żadnego brudnopisu.
A co to jest? Wąsy.
Jaki fajniutki.
Już po imprezie, więc balonów nie trzeba.
Jo, dobra, idziemy dalej. Mam tak ciężki plecak, że to jest normalnie nie do wytrzymania.
Uwielbiam. Lubisz Igę Świątek?
Iga wpłynie z kurwy.
Soki Ziggy.
Wyciąg z Igi.
Mhm.
Ej, tanie.
No właśnie, strasznie tanie. Tak samo w Dealzie.
No.
Dealzie?
Obstawiamy cenę.
Ja myślę, że 67.
Ja obstawiam 64.
Okej.
<gasps> O, ale miałam rację.
Brawo. A, jest.
Miałam rację.
Nie? Dobrze.
Miałam rację, 64 zł. A to był taki luźny rzut, nie?
No.
Ja może zagram w totolotka dzisiaj. Może ja wygram pieniądze.
Dawaj.
A nie potrafię w to grać. Hello, hello. Dobra, uwaga. Teraz siedzę przy komputerze i będę robiła sobie jakby Taki panel uczenia, <laughs> bo będę dawała takie malutkie korki z fizyki. Czekajcie, ja z fizyki będę komuś dawała korki. A to tylko dlatego, że dostałam z tej kartkówki piątkę i powiedziałam, dobra, wam to mogę wytłumaczyć. I będę tłumaczyła znajomym o godzinie 18, czyli zarówno 2 godziny. Trzymajcie kciuki za to, że im to dobrze wytłumaczę i dostaną z tego dobre oceny. I dzisiaj wydałam 55 zł na kwas hialuronowy z The Ordinary. Się zdenerwowałam, naprawdę, bo na stronie pisze 35 zł, a ona mi przy kasie mówi 55, a ja miałam takie, na stronie pisze 35, ona, no ale to tylko na zakupy online. A ja miałam takie, aha, dobra. No ale nie odmówiłam, bo ona mi dała próbkę perfumu Diora, jakiś taki ładny, kwiatowy zapach. No i stwierdziłam, dobra, to już zapłacę. Także no. Kochani, mega się jaram, bo o ile to wyjdzie, to będę miała mega fajny wyjazd w styczniu. Wszystko zależy tak naprawdę od jutra i od dogadania się jeszcze z jedną osobą, która jest to wplątana. I to wszystko będzie nagrywane, także musicie poczekać do stycznia, bo wtedy to będzie się działo. I tak, w ogóle mam fajną bluzę, budowlanka. I dzisiaj nie nagrywałam za bardzo, bo nie miałam też czasu, no bo tam u mnie w szkole było to spotkanie właśnie z panią prezydent. Tutaj gdzieś może wstawię zdjęcia, no bo siedziałam obok niej, więc wiecie. I w sumie nic się takiego ciekawego nie działo. Dzisiaj sobie zrobiłam mega super drzemkę dwugodzinną od 16 do 18. Miałam taki chory sen związany ze swoim autem w ogóle, że ja tym autem wjechałam na jakiś dach, gdzie było pełno innych aut. Później nie mogłam chyba tego auta odpalić, ale odpukać, bo teraz biorę swoje kluczyki. Tutaj jest mój chicken nuggets od Wioli, bo ona wie, że lubię kury i <laughs> po prostu nie znalazła żadnego bloczka z kurą, tylko z nuggetsem i dała mi chicken nuggetsa. Także tak. No i auta nie ruszałam od tygodnia. Równo od tygodnia nie ruszałam auta. I liczę na to, że się nic z nim nie stanie. Będzie wszystko super fajnie, gicik. Także tak, mam taki dobry humor, bo się naoglądałam vlogmasów Julki i ona ma taką pozytywną energię, że po prostu mi się też po prostu chce nagrywać, bo mi to sprawia przyjemność. I nie wiem, czy w ogóle ktoś to ogląda do końca, ale po prostu dla samej siebie ja to w sumie robię, bo mi to sprawia przyjemność, takie gadanie trochę bez sensu do telefonu i tak opowiadania takich swoich różnych sytuacji z życia. Ubieram buty, idę odpalić auto, idę w nim nagrzać i wyjeżdżam po moją siostrę. Wiola ogarnęła teraz, jak się walnie w kolano, to jej noga leci.
Ej, kochani, jesteśmy na łyżwach!
Ja!
No, zmęczony? Ja też. Jesteśmy na jarmarku, mamy grzańca bezalkoholowego, bo ja dzisiaj będę musiała znowu jechać autem. I brałaś już łyka, czy nie?
Brałam, jest gorące, poparzył mi język.
No, dlatego ja nie będę brała na razie.
Ale można sobie ręce wreszcie ogrzać.
No, jest mega ładnie. Ogólnie byłoby tu o wiele ładniej. O, dobra, dycha.
Gdyby była noc.
Gdyby była noc, ale
Ciemno i te lampki.
jest spoko, jest spoko. Dobra, ogólnie pierwszy raz piję grzańca i robimy cheers.
Jak ci smakuje? On jest słodziutki.
Jest taki specyficzny, ale jest dobry.
No.
Daje, co tam jest? Goździki czuć bardzo.
No.
No, ale jest dobry. Zobaczymy, jak to będzie smakowało, jak będzie tam prawdziwe wino, a nie jakieś oszukaństwo, ale naprawdę smakuje jak zwykłe czerwone, wytrawne wino. Takie podgrzewane.
No, tylko jest trochę bardziej słodkie niż normalne, ale
No. Jest dobre. Jola, nie martw się, będzie dobrze. Za chwilę będziemy pić. Co ja mam z brwią nie tak?
dobrze jest.
Siedzimy na matmie. Co Mikołajki dzisiaj? Wiola mi pożyczyła coś takiego. I chodziłam i nagrywałam TikToki. Mamy jeszcze kiermasz i są bardzo dobre ciasta. Chcemy do domu. A jeszcze przed nami poprawa z matmy, masakra.